Co nosił Karkonosz? Co jest nie do uniesienia? Wina bez przebaczenia. Kto ze sobą nosi, nikogo nie prosi, mówią górskie łaziki, wędrując z plecakami, śpiworami, namiotami przypiętymi na karku. Prawie każdy z nich marzy, by na górskich ścieżkach gór Karkonoszy spotkać pochylonego wędrowca z kosturem i rozwichrzoną brodą, zwanego Karkonoszem. Nie każdy może go spotkać. Czasem taki, co zgubił drogę, czasem taki, co iść dalej nie może, bo ustał lub coś mu się stało. Będzie miał szczęście, gdy go spotka, więc niech wie, kto to jest i pozdrowi go najserdeczniej. I niech wie, dlaczego ma tak na imię. Dość dawno temu na leśnej porębie, w drewnianej chatce mieszkała kobieta z synkiem. Pracowita za dwoje, bo ten syn niczego i nikogo nie lubił. Ani pracy, ani dobroci, ani swej matki czy innych ludzi. Nie cnota, jak mówią. Jadł dużo, a nie robił nic, choć silny był bardzo. Matka więc szybko traciła siły i kiedyś, bardzo zmęczona i chora, poprosiła syna, żeby przyniósł trochę drew na ogień, by zrobić kolację. Jednak syn prychnął tylko: idź sobie sama. Matka więc poszła. Uzbierała dużą wiązkę drew, lecz podnieść jej nie mogła. Spróbowała jeszcze raz, ale jęknęła. Przewróciła się i już nie wstała. Synowi w domu zrobiło się chłodno i głodno, więc wyszedł szukać matki. Kiedy zobaczył ją przy tej wiązce drew, obudziło się w nim serce i powiedział: wstań, matko, bo to za ciężkie dla ciebie, sam to poniosę. Lecz matka już nie żyła. Podniósł lekko matkę i wiązkę, ale to już nie było potrzebne. Wtedy z wichru odezwał się głos. Nie miałeś serca dla tej, co cię tak kochała, i ona umarła przez ciebie. Od tej chwili przez wieki będziesz się błąkał po tych górach, póki tym, co będziesz ludziom robił dobrego, nie zasłużysz na Boże przebaczenie.
Na te słowa syn pierwszy raz w życiu zapłakał i ruszył w góry, choć ciemno było, zimno i deszczowo. Gdyby mógł teraz ponieść to, co nosiła matka, zaniósłby ją z tym 100 razy choćby na szczyt Śnieżki czy Szrenicy. Jej już jednak nie było. Ale po górskich leśnych ścieżkach chodzili ludzie. Chłopak prowadził więc tych, co zabłądzili, nosił ich toboły, a nawet ich samych, gdy ustali czy okuleli, na swoim własnym karku. Dlatego zaczęto mówić na niego Karkonosz. Kiedy mu dziękowali, wstydził się, bo pamiętał, jak to serca nie miał dla matki własnej. Teraz serce mu biło i wyczuwało nawet z daleka, kto go potrzebuje. Chodził jednak pochylony, jakby na sercu nosił ciężar większy od wszystkich tobołów. Ileż miał przygód przez te kilka wieków, to wiedzą tylko Bóg, górskie wichry i najstarsze świerki. Tylu ludziom pomógł i tylu uratował, a samotnikiem był i tęsknił za domami z ogniem i ze światłem. Kiedyś, gdy ciemno się robiło i wicher dął ze śniegiem i z deszczem, Karkonosz zerwał się z łoża w jaskini i ruszył, bo usłyszał jakieś głosy. Odnalazł zabłąkane, przerażone i zziębnięte dzieci. Wziął je na ramiona, choć bały się jego brody i kostura, i poniósł je do ich chaty. Ale tam pusto było i chłodno, bo ich matka poszła zbierać drewno. Rozpalił więc ogień i ruszył za tą matką. Gdy ją zobaczył, zgarbioną pod ciężarem, zdała mu się znajoma. Podbiegł do niej i rzekł: daj, matko, ten ciężar, za ciężki dla ciebie, ja go poniosę. Włożył na swój kark wiązkę drewna i poczuł, że jest cięższa od wszystkiego, co nosił. Wicher ze śniegiem i z deszczem tak go siekły, że czuł, iż nie doniesie, że nie da rady. Ale ta matka szła za nim i cicho się modliła. Gdy doszli do chatki, zdziwił się, bo była ona taka, jak ta jego dawna, gdzie mieszkał z matką.
Zrzucił przed progiem wiązkę i usłyszał: Bóg ci zapłać, synku. Odwrócił się zdumiony i krzyknął: To ty jesteś, matko moja? A ona: Tak, to ja, stęskniona za tobą bardzo. Wtedy z wichru odezwał się tamten głos. Karkonoszu, koniec twojej pokuty i wędrówek. Ale on odpowiedział: Boże, pozwól mi na zawsze zostać w tych górach i wędrować z ludźmi na szczyty, jakby do nieba samego. Żaden krok, żaden tobuł nie będzie za ciężki dla mnie, bo radość z pomocy doda jej lekkości. Matko, proś razem ze mną Boga o to. A głos odpowiedział: Będzie jak chcesz. I dlatego czasem można spotkać Karkonosza, pochylonego, z kosturem, ale już z lekkim sercem, dla którego żaden cudzy ciężar nie jest ciężki. Bo ileż ich przez wieki nosił na swym karku.